Jest? Ja pierdzielę! Ogromny, nagrywam, nagrywam. Jest!
Kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Emocje sięgają zenitu. Jest godzina 1:00 w nocy, a ja wybieram się na ryby. Czekam na transport, czekam na łódkę. No i jedziemy troszeczkę poszukać sandacza. Może trafi się jakaś inna rybka. Także co, zapraszam do oglądania. Haha, pierwsze podpalenie po pół roku. Siadaj. Kochani, pierwsze rzuty. Sprzęt dopiero co żeśmy rozłożyli. Znaleźliśmy sobie jakieś tam miejsce. Mamy tutaj taką podwodną górkę. W tą stronę tak odchodzi w głąb. Także zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Na razie spróbujemy troszkę ciężej. 10 gram. Do tego kajtek. Kajtek to są chyba moje ulubione gumy na sandaczowe. Na razie trzeba znaleźć, na co reaguje ryba. Dwa krótkie, szybkie podciągnięcia na razie robię. Potem będę zmieniał styl prowadzenia. Kochani, jesteśmy w drugiej części naszej Amazonki. Nie jest głęboko, ale za to jest pełno jakiejś rośliny. Nie wiem za bardzo, co to jest za roślina. Strasznie to utrudnia łowienie. Łowienie jest naprawdę ciężkie. Ale już w pierwszym rzucie miałem kontakt z rybą po naprawdę kilku godzinach pływania. Więc nadzieje na rybę wzrosły. I to bardzo. My założymy żółtego.
Dragona Lunatic.
Cały czas tym jest, jednym tym samym.
W tym miejscu, nie? Cały czas wali, no.
To jest, kurde.
Dragon Lunatic, 3 gramy główka. Siedział?
Nie.
Ale słychać tego kwoka, nie? W oddali. Ktoś ostro jedzie. Ktoś ostro jedzie, próbuje skusić suma. O, no i całkiem inaczej.
Ja pierdzielę.
Całkiem inaczej. Coś tam się... Coś tam, w coś uderzyłem. Chyba stał przy powierzchni, wiesz?
Dostał.
I musiałem go puknąć tą przynętą. No. Bardzo ciężkie łowienie. O kurczę. Dawaj mu tam.
Dawaj go.
<laughs>
To jest bołem.
Nie.
Szczupak?
Szczupak to będzie, no.
To szczupak by już to walił.
W tych, wiesz co, w tych kapelonach on tam wariuje.
No patrz.
Nie chcę dać, żeby przynęta zaszła mi zbyt głęboko. On jak będzie miał ochotę, to i tak przywali, wiesz? Tylko że on tutaj ma, widocznie ma tutaj co jeść. Ale to jest kwestia czasu. Jeszcze tutaj. To, widzisz to? Zobacz to. Pod tym drzewem, patrz, ile ryjów. Normalnie pyski. Patrz, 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 widzisz je?
No.
Normalnie pyski wystają.
Widzę, widzę. A co to jest?
Białoryb jakiś zbiera. Dlatego tutaj szczupak się kręci. O, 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 zobacz.
Nie wiem, kamera mi się zawiesiła. Co się dzieje? Jest? Ja pierdzielę!
Nagrywasz?
Ogromny, nagrywam, nagrywam. Jest! Co to jest meter?
Szczupak.
Kurwa. Ja też mam, puścił, kurde.
Cicho, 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 cicho. Dawaj, cicho, spokojnie. Spokojnie, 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 spokojnie.
Żeś go wydługał na tym.
Ja wiedziałem, że on kurwa tu będzie. Jest, Boże, pięknie. Czekaj, bo on jest... Wiesz, to jest szczupak, on może się spiąć.
Szczupak, szczupak.
On może się spiąć, to jest... Ale jest piękny.
Przed chwilą tu wpłynęliśmy w tą zatoczkę.
Tak? Wiedziałem, to jest kurwa to miejsce.
No, z 9 dych?
<laughs> Czekaj, czekaj, no będzie, będzie. Czekaj, czekaj, nie chcę, żeby zrobił mi świecę, wiesz? Bo on jest za duży już, żeby pozwalać mu na świecę. O, rozłóż podbierak.
No, z 9 dych?
Czekaj, czekaj, no będzie, będzie. Czekaj, czekaj, nie chcę, żeby zrobił mi świecę, wiesz? Bo on jest za duży już, żeby pozwalać mu na świecę. O, rozłóż. Rozłóż, rozłóż, tak.
Pięknie. Co sam?
Tak, ja sobie podbiorę.
Ja zakładam wolfram. Tu nie ma żartów.
No to po rybę. Bez świecy, bez świecy, proszę cię. Tak. Tak. O. Jeszcze jedzie. <laughs> Ale mi się humor poprawił. Boże, pięknie. Chodź.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Czekaj, od razu metę.
O.
Uważaj, uważaj na ten.
No 90 ma na pewno.
Ale bestia. No piękny.
No się wkręci.
Weź te gumy ten, daj sobie na bok.
Tak, tylko nie chcę, żeby narobił mi tu jakiś szkód. I sobie, żeby krzywdy nie zrobił. O, jest piękny.
Masz go połóż na płasko na ławkę. Później sobie myjesz ławkę.
Czekaj, czekaj. Tak. A. Dobra.
Nie ma żartów, to jest kawał rybska. <laughs> Ja pierdzielę. Pokaż, zaprezentuj.
Poczekaj. Robimy zdjęcia. Aż się boję otworzyć.
Co? Pierdoli. Dawaj, bo szkoda. Rozwa się, tak?
Tak. Tak, szczupak. Piękna ryba.
No daj mu buziaczka.
<laughs> Żeby mnie znowu ugryzł?
<laughs> Musisz. No brawo, Grzegorz, brawo. Ryba naprawdę śliczna, ale co, zmierzymy ją, nie? Przecież.
Patrz, jak mi się z ręki leje.
O kurde.
Dobra, odstawiamy.
Grzegorz jest ranny w rękę, także ugryzł go.
Dobra, odkładamy go teraz. Bo tak, bo mi się leje.
Odłączyć?
Ryba wróciła do wody. Przepraszam, że nie nagrałem wypuszczenia, ale zrobiłem to bardzo na szybko. To jest moja krew.
Rozwalił rękę.
Mam dosyć mocno rozcięty palec, także nie nagrywałem, nie próbowałem nawet nagrywać wypuszczenia. To było szybkie wypuszczenie i zajęliśmy się moją ręką, ponieważ jestem dosyć mocno zraniony, gdzieś się nadziałem na ząb. Ryba się rzuciła, no jest rana i to dosyć mocna.
No to, no nic, muszę poczekać, aż przestanie lecieć krew, bo na tą chwilę leje się jak z prosiaka, za przeproszeniem. I za chwilę wrócę, tak, no wiesz co, no trzeba będzie to umyć, no nic innego nam nie zostaje, Łukasz, sorry.
Cały punkt. Nie, nic się nie stało, no kurde.
Nie zrobiłem tego celowo.
Dobrze, że do szpitala nie jedziemy, bo by było po wędkowaniu.
Nie, no myślę, że do szycia to nie jest, no to jest tylko paluszek, nie? A paluszek i główka to szkolna wymówka. <laughs>